Witam w prezentacji i montażu 98 numeru Poloneza 1500 od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy boczek prawych tylnych drzwi, lampkę i uchwyt otwierania. W tym numerze otrzymaliśmy boczek prawych tylnych drzwi. Przymocowaliśmy do nich uchwyt otwierania drzwi i lampkę. Po montażu części z 98 numerów mamy zmontowane płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, komorę silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, elektronikę, dywaniki, fotele, kanapę, bagażnik, układ wydechowy i hamulcowy, drzwi kierowcy, drzwi pasażera, tylne lewe drzwi, boczek prawych tylnych drzwi, mocowanie zawiasu, 5 kół z 4 kołpakami, pokrywę komory silnika, przedni zderzak, przednią część z grillem, światła i pilot.
Numer jest w kolorze niebieskim. W tym numerze przestarzały ideał, czyli o Wartburgu 353. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Przestarzały ideał. W numerze 46 1983 tygodnika Motor opublikowano badanie drogowe samochodu Wartburg 353W. W artykule rzetelnie sprawdzono wszystkie parametry wozu. Rok wcześniej Polacy odnowili kontrakt na sprowadzenie do kraju nerdowskiej limuzyny. W 1982 roku na naszym rynku pojawiło się ponad 7000 tych pojazdów, a w następnym sezonie kolejne 7-6 tysiąca. Artykuł wzbudził spore zainteresowanie, a na adres redakcji przyszło wiele listów. Niektórzy czytelnicy polemizowali z opisami dziennikarzy. Autorem jednej opublikowanych odpowiedzi był Andrzej Barczykowski, który od kilkunastu lat jeździł Wartburgiem 353 z 1968 roku, czyli samochodem z pierwszej transzy enerdowskich limuzyn wysłanych do naszego kraju. Czytelnik zaczął od polemiki z tezą, że kanciaste nadwozie ma zbyt duży współczynnik oporu powietrza. Owszem, stwierdził, nadwozie nie jest idealne pod tym względem, lecz aerodynamika ma znaczenie po przekroczeniu prędkości 100 km na godzinę. Tymczasem w Polsce na najszybszych trasach obowiązywało wtedy ograniczenie prędkości do 110 km na godzinę. Poza tym, jak słusznie podkreślił Barczykowski, optymalną prędkością podróżną Wartburga było 85-95 km na godzinę. Zadowalająca aerodynamika nie odgrywała zatem żadnej roli. Zdjęcie Wartburga 353 z dzisiejszej perspektywy nie wygląda zachwycająco, ale w drugiej połowie lat 60. mógł się podobać, proste kształty bez wielu ozdób wyznaczały wówczas szczyt motoryzacyjnej mody. Mamy zdjęcie i informację, że w 1984 roku wygląd Wartburga odświeżono, by bardziej wpisywał się w stylistykę lat 80. We wspomnianym roku modelowym grill, zderzaki i ramki okien malowano na czarno. Kilka lat wcześniej próbowano wprowadzić poważniejsze zmiany, m.in. we współpracy z czechosłowacką Skodą, lecz się nie udało.
Mamy zdjęcie i informację, że w 1985 roku model 353 przeszedł ostatni facelifting. Chłodnicę przeniesiono za silnika na pas przedni, co wymusiło przebudowę przodu auta. Zmieniono również zderzaki. Od 1987 roku dźwignię zmiany biegów montowano w podłodze, produkcję zakończono w 1988 roku. Mamy zdjęcie i informację, że zanim pojawił się model 353, fabryka z Einach w 1965 roku pokazała Wartburga o oznaczeniu 312-1. W pojeździe zastosowano nowe podwozie, czy pozostawiono nadwozie z poprzedniego modelu. Samochód można rozpoznać po prostym grillu niż w starszych wersjach oraz po małych 13-calowych felgach. Zdjęcie i informacje, że praktyczną wersją modelu 353 był Wartburg Tourist, czyli kombi. Samochód miał dużą pakę z podwójnym dnem, gdzie schowano koło zapasowe i wygospodarowano miejsce na narzędzia. Wersja kombi w Polsce stała się modna dopiero w latach 80. Mamy zdjęcie i informację, że model 353 został zaprezentowany w 1966 roku, a już w 1967 roku pierwsze pojazdy tej marki pojawiły się w Polsce. W wersji Deluxe samochód został wyposażony m.in. w ozdobne kołpaki i składane siedzenia. Zdjęcie i informację, że w NRD Wartburg 353 kojarzył się przede wszystkim z samochodami Volkspolizei. Zapewne wiele osób w Polsce pamięta radiowozy z Einach z serialu Telefon 110. Mamy zdjęcie i informację, że Wartburgi, szczególnie te z pierwszych lat produkcji, uchodziły w Polsce za samochody niemal luksusowe. Jeździły nimi dyrektorzy, artyści i lekarze. Wiele osób przekładało Wartburga na polskiego Fiata 125P. Mamy zdjęcie ciekawej wersji Wartburga, którym był model o nazwie Trans z nadwoziem Pickup. Ta wersja szczególnie spodobała się na Węgrzech i tam trafiła największa liczba tych samochodów. W Polsce Wartburg Trans był praktycznie nieznany. Mamy dane techniczne Wartburga 353W.
Jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu. Pokazany boczek po montażu i zdjęcia modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli detale prawych tylnych drzwi. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.